Jest Pan y, w telewizji Młodzież, od ilu lat Pan pracuje w ten sposób? Ja dopiero zacząłem pracować, ja byłem elektrykiem wysokich napięć, a to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta. Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba No postawić. jak saper, raz się myli, nie? A jak się pomyli, to popiół zostaje po Tobie i nic więcej. Tu, przepraszamy, to musi Pan zejść. Ty... <gry> tu powinniś blokować, powinni zblokować. nie powinien? Kurwa wielka. Straż kurwa, za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty, kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piziet, połowę policji i tu straż miejsków wyjebał, oni sobie tylko kurwa... Co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiad udzielam. No i co dalej powiem kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? 500 złoty renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzi, nie? No. A, to, a ile pan w takiej pracy? No w takiej pracy co mi daje? 3 złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa, dykty ciężkie, kurwa, ojej, obij. Dobra.